Wolność zabrali mi marzenia roza.
Tak pisało.
Siema, ostatnio z ekipą zaczęliśmy grać w Escape the Backrooms, wpadliśmy na pomysł nagrania tego, a oto część pierwsza naszych zmagań.
Halo? Halo, chłopaki!
Halo.
Halo, lat o, latawiec!
Halo.
Jest! Chyba najlepszy możliwy spawn!
Jesteś, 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 dobra.
Jest! Najlepszy możliwy spawn.
Halo, wichra słychać, wichra słychać.
Wicher, wicher.
Się roznaleźli.
Halo. Ty, e,
O, halo, o, gdzie jest Zenek?
Halo, halo.
wiecie co?
Szukaj Zenka.
Czajcie, że ja mam grę na... Czajcie, że ja mam grę na ultra i mi płynnie działa na stu pięćdziesięciu F P S-ach?
No, no tak, bo to jest dobrze zoptymalizowane, to jest git.
No ja też mam na Chyba na Zen!
Szukamy drzwi, tam coś jest.
Zen! Zen! Halo, Zen Brisks!
E, dobrze mnie słychać?
Za...
Zen, tak, Zen
Dobrze mnie słychać?
Coś słychać.
Brisks!
Tak, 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 dobrze, dobrze.
Jest Zen Brisks! Widzę go, widzę go! Widzę go!
Gdzie, gdzie, gdzie?
Czemu on ma skina Mikołaja? <laughs> Czemu on ma skina Mikołaja?
Elo?
Ten brick!
Elo?
Elo?
O, siema, siema.
Czemu ty masz skina?
Dobra.
A czemu, czemu ty Mikołaj taki trochę?
A czemu nie mogę?
No nie, bo później będą moby, które będą się podszywały pod graczy.
Świąteczny.
No trudno.
Dobra, no to jedna osoba to w dupie z tym.
Dobra, to idziemy gdzieś, nie?
Dobra, chodźcie, chodźcie za mną.
Szukać. O, są tego, drabinki, drabinki są.
Dobra. Zenek jesteś?
Zamknij mordę, zamknij mordę.
Zen! Zen Brisks! Halo, Zen Brisks! Halo, jest Zen Brisks?
Nie, walić go.
Nie ma Bricksa.
No jak, no jak tu się wchodzi, no?
Ten Bricks! Ten Bricks!
<laughs> Haha, i latawca słuchać tak przytłumionego. Halo, gdzie jest Zen Brisks?
<laughs>
Jest Zen Brisks!
Jak mogę klucz wyjąć?
No idę już.
Jest ten Bricks!
No dobra, wchodzimy Zen.
Nie, pokaż, pokaż identyfikator.
O!
Pokaż kartę.
Ej!
O kurde, potwór.
Jak to w to wejść? Jak wejść w tą drabinę?
<laughs>
No nie blokuj mnie, stary.
Zabił go. <laughs> Ej, tu jest, tu jest, tu jest, tu jest.
Mob czy ten?
No. Zniknął.
<laughs> Animacja biegają.
O!
Okej. Biegnie.
O! Proszę, zostaw mnie.
Nie no, drzwi, drzwi.
Ej, ej!
Mam drzwi. Drzwi, drzwi mam. Drzwi, gdzie jest wicher? <laughs>
Goni mnie.
Wicher! Drzwi! Drzwi, wicher!
<laughs>
Zenbrisks! Halo, Zenbrisks!
Zap...
<laughs> Gdzie jest wicher? Bo ja drzwi mam.
Zapewne chłop.
<laughs> No nie, no.
No ja też mam drzwi, przecież tam są drzwi.
Są drzwi, a nie ma wichra. Czekaj, no jedna osoba...
Wicher.
Wicher. A! Nie, nie.
A! Jezu!
Żyję, żyję, żyję.
Michael Kite, jest!
Mam to...
Michael Kite!
Mam te, mam klipa, jak on się zaczaił na nich.
Ela.
Jezu, to było tak cudowne. Ja oglądam tylko, wicher idzie po ciche. Aaaa!
<laughs> No ja mówiłem, że on się na nas zaczaił.
A, a, jedynkę, dwójkę albo trójkę.
O kurde, uwaga!
Ej, co idzie?
No jak kto tam chodzi?
Uwaga! To chyba ktoś od nas, panowie, musimy to sprawdzić.
Jak się chowa rękę, no?
To jest Tajlandia, co? Ej, biegnie tu!
Run!
Czekaj!
Uciekajcie!
Kto to biegnie?
<laughs>
<laughs> Ej, biegnie coś za mną! Czemu ich jest dwóch?
Ale trzeba pewnie niżej zejść, ale nie wiem ile. To jest...
O kurwa.
Dyl, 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 uciekajcie! Gdzie ty jesteś, Zenek?
Nie mam je. <laughs>
Halo, żyje ktoś? O, żyje ktoś. O kurde!
Uwaga na smajlery.
No, ja nie mam latarki.
No co?
Cofaj, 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 cofaj!
Smiler trzy.
Cofaj, cofaj, cofaj. To padł.
No i popało.
To leży z K B D.
Nie wiem.
Mógłbyś mnie...
Nie blokujcie się, idioci.
Nie blokuj mnie! Nic. Ja nie puszczę.
No to przejdź.
Nie, ja nie puszczę.
No to stoimy tak. Ja sobie wypiję wody.
Latarki są dobre.
Latawiec! Potrzebuję pomocy w rozwiązaniu konfliktu.
O, słyszysz? Dobra. Dobre latarki tam są.
No ja mam latarkę, stary, to ty nie masz.
No już wam tu upuszczę.
Dawaj papier, kamień, nożyce na czat. Papier, kamień, nożyce na czat.
Dobra, dobra, papryka.
Na trzy.
Trzy, cztery.
Trzy. Trzy, cztery. No dobra, wykurwiaj.
Wolność zabrali mi, marzenia rozwiał wiatr, a te więzienne dni czekają mnie. <laughs> Jak tu wejść do was? Nie było.
No bo powinny być trzy. No tak pisało.
Tu, idzie tu. No zamknij to!
Małe ci miejsce jest dobre.
Tam jest jakieś przejście, tam jest jakieś przejście, chodźcie.
Trzeba dużo tu było, kiedyś to wróciliśmy?
I exit, exit.
Exit?
Nie gadaj.
Nie, czekaj! To strój!
Coś ty zrobił?
Nie wyleciała.
Zenek, żyjesz? Żyjesz.
To nie jest exit. To nie jest exit. Takie kółko wyglądało.
Tu jest temperatura, uwaga.
No tu nie wiem, czy to tutaj, bo to trzymało róż.
Nie, nie!
<laughs> Jakoś ścięło mnie.
Zenek!
Chyba umieramy.
Chyba po nas.
<laughs>
Nie, Zen! Zen! Nie! Zen! To jest za nami! Jest, jest! Jeszcze obok! Nie!
<laughs>